Witam wszystkich bardzo serdecznie na webinarium poświęconym nowemu systemowi C A D, jakim jest DESIGNER. On już jest z nami od roku dwa tysiące osiemnastego, natomiast nadeszły pewne zmiany dla naszych subskrybentów. Będą one bardzo korzystne, o których właśnie na tym webinarze chciałbym troszeczkę opowiedzieć. No i tematyka webinaru będzie następująca. Jak widzimy, ja na początku jeszcze troszeczkę powiem tak ogólnie o samym tym systemie, do czego on tak naprawdę służy, jakie ma zalety, gdzie go wykorzystujemy. Oczywiście tą taką dość ważną informację dla naszych subskrybentów. Mówię tu o subskrypcjach naszych rozwiązań kamowskich, na przykład EdgeCam, WorkNC czy Radan. No i tematyka webinaru już, że tak powiem, stricte pod możliwości designera i jak widzimy, będzie to modelowanie bezpośrednie, zaślepianie otworów i usuwanie cech, szybkie dodawanie promieni faz, tworzenie uchwytów i półfabrykatów, naprawa modelu bryłowego, tworzenie rysunku dwa D, analiza modelu bryłowego i ustawienie właściwości i rozwinięcie blachy. Słowem wstępu, czym jest tak w ogóle DESIGNER? DESIGNER jest, można powiedzieć, takim naszym nowym systemem, rozwiązaniem kadowskim, który swoją mechanikę bazuje na modelowaniu bezpośrednim. Modelowanie bezpośrednie charakteryzuje się tym, że nie tworzymy wiązań geometrycznych, nie tworzymy drzewka konstrukcji przy modelowaniu bryły w porównaniu do innych, na przykład popularnych C A D-ów. I jest to, można powiedzieć, duża zaleta, jeśli chodzi o modyfikację późniejszą takiej bryły. Ona nie ma właśnie swoich wiązań, bardzo łatwo ją bezpośrednio można edytować, co będę się starał właśnie Wam tutaj przedstawić, udowodnić na dzisiejszym webinarium. Także czym jest DESIGNER? Jak widzimy, DESIGNER ma szeroką paletę, jeśli chodzi o otwieranie różnych rozszerzeń plików bryłowych, powierzchniowych, czy to jakichś rysunków płaskich i tak dalej.
Te wszystkie tutaj rozszerzenia, które widzimy, można sobie w designerze otworzyć. Tutaj mogę przytoczyć taką anegdotkę, że rozszerzeniem plików designera jest, są to pliki V D F. To jest, można powiedzieć, ta pierwsza rubryka podświetlona na niebiesko. I teraz jeśli mamy, posługujemy się na przykład takim rozwiązaniem kamowskim jak EdgeCam, to tam, żeby otwierać sobie pliki bryłowe typu Parasolid czy Step, czy na przykład Solid Party, to musimy posiadać taki moduł do wczytywania brył, którym jest Solid Machinist Max. Natomiast jeśli posiadamy designera, to jak widzimy, designer otworzy nam szeroką gamę plików bryłowych, a następnie możemy je zapisać sobie właśnie w tym formacie natywnym designera V D F. I rozszerzenie plików V D F designera nie wymaga żadnego dodatkowego modułu do wczytywania brył. Czyli nie musimy posiadać tego Solid Machinist Maxa, ponieważ rozszerzenie V D F, te pliki bryłowe są domyślnie wczytywane do programu EdgeCam. Czyli można traktować też designer jako po prostu taki pośrednik dla różnego rodzaju rozszerzeń modeli bryłowych, które potem będziemy mogli otworzyć sobie w naszym programie kamowskim. Czyli te wszystkie popularne programy jak najbardziej designer ma możliwość importowania. Natomiast jeśli chodzi o zapis późniejszych projektów, czyli na przykład modeli bryłowych czy innych rysunków, na przykład dwa D, mamy możliwość eksportu tych plików do takich rozszerzeń. Czyli jak widzimy, główny pierwszy ten format natywny programu Designer to jest V D F, którego bez problemu EdgeCam otworzy bez dodatkowego modułu oraz kilka innych formatów, pod które też możemy sobie zapisywać. I teraz tak. Designer posiada moduły wbudowane, takie jak moduł standard, czyli jest to tworzenie geometrii płaskiej, modelowanie brył, podstawowe tworzenie powierzchni.
dwa D Drawing, moduł do tworzenia rysunków konstrukcyjnych z modeli trzy D, czyli dokumentacji płaskiej. Sheet Metal Process, ustawianie właściwości i rozwinięcie blachy oraz połączenie z taką bazą materiałów S F X. Analysis, moduł do dokładnej analizy bryły pod względem możliwości produkcji i Advanced Customization. Dodatkowy moduł pozwalający na dostosowywanie interfejsu pod własne potrzeby i nagrywanie makr w designerze. Większość, a nawet wszystkie te, które tutaj widzimy, wbudowane moduły, postaram się Wam dzisiaj pokazać ich zastosowanie, bo to jest też tematyką naszego dzisiejszego webinarium. Natomiast podstawową wersję designera możemy również rozbudowywać, bo te moduły, które widzieliśmy, mamy tak jakby w jego podstawowej wersji. Natomiast my możemy rozbudowywać designera o dodatkowe moduły, takie jak Electrode Design. Jest to moduł poświęcony do tworzenia elektrod. Recreate. Jest to moduł poświęcony inżynierii odwrotnej, czyli aby na podstawie zeskanowanych danych, jakiejś chmury punktów, utworzyć pełny model bryłowy C A D. Sheet Metal. Wcześniej pewnie zauważyliście też Państwo, że on był w swojej, można powiedzieć, bardzo okrojonej wersji w podstawowym designerze, natomiast tu jest o wiele, wiele bogatszy we wszystkie opcje do tworzenia sobie konstrukcji blaszanych moduł. I moduł Surface, moduł do zaawansowanego tworzenia powierzchni. Czyli w podstawowym designerze mamy też okrojone te funkcje, jeśli chodzi o tworzenie powierzchni, natomiast dodatkowy moduł bardzo nam, że tak powiem, rozbudowywuje właśnie te opcje dotyczące powierzchni. No i teraz słów kilka o tej bardzo ważnej zmianie, która weszła do nas w wersji dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeśli mamy y, zakupiony moduł kamowski z naszej y, tutaj rodziny produktów Hexagon, na przykład mówię tutaj o programie WorkNC, mówię tutaj o programie EdgeCam, mówię tu o programie Radan, Tutaj przypomnę przy okazji, że <clears throat> jeśli chodzi o Edgecama, niedawno miała y, premiera polskojęzyczna wersja, najnowsza wersja tego oprogramowania, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi. Zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie do pobierania y, tej wersji, ponieważ dostajemy teraz bardzo dużą korzyść z najnowszej wersji. Oprócz tego, że jak co wersję wychodzi szereg nowości, szereg usprawnień, które oczywiście sobie możemy przeczytać w opisie nowości, to teraz jest jedna bardzo taka wielka zmiana. Natomiast jeśli mamy aktywną subskrypcję na bieżącej wersji naszego oprogramowania, to tak jak widzimy tutaj obrazek, oprogramowanie kamowskie, na przykład Edgecam, plus aktywna subskrypcja, czyli pomoc techniczna, równa się oprogramowanie Designer za darmo. Czyli mając aktywną subskrypcję na oprogramowaniu Edgecam, WorkNC bądź Radan, dostajemy licencję Designer w podstawowej wersji za darmo na czas subskrybowania wersji. Czyli jeśli ktoś z Państwa pamięta, kiedyś był w Edgecamie taki, można to nazwać bardzo prościutkim C A D-em, nazywał się on E W S. On zostaje z wersją dwa tysiące dwudziestego drugiego wycofany i on działa właśnie na takiej zasadzie, że aktywna subskrypcja, możemy pracować w E W S-ie. Jeśli subskrypcja została zakończona, to też zos-, by została zablokowana możliwość pracy w tym E W S-ie. E W S zostaje zastąpiony bardzo, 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 yy, że tak powiem, bardziej rozwiniętym oprogramowaniem C A D-owskim, czyli designerem. I tu jeszcze jest taka rozpiska. No, jak widzimy, i WorkNC, i Radan, i Edgecam w swoich konfiguracjach dos-, dostają tą podstawową wersję designera. Natomiast zauważmy, że użytkownicy subskrybujący Edgecama w najwyższej konfiguracji, jaką jest konfiguracja Ultimate, dostają również do podstawki designera dodatkowy moduł Surface, który odpowiada za szereg dodatkowych opcji do tworzenia powierzchni. W tym jest tam taka bardzo jedna złożona i fajnie działająca opcja automatyczna powierzchnia.
A na przykład jak widzimy, użytkownica, użytkownicy Radana, którzy posiadają moduł Radan trzy D, dostają ten dodatkowy, bardziej rozbudowany moduł Sheet Metal. Czyli podsumowując, od wersji Edgecama, Radana czy WorkNC dwa tysiące dwadzieścia dwa będziecie Państwo mieli zaszytą również w plikach instalacyjnych opcję zainstalowania za darmo Designera dwa tysiące dwadzieścia dwa i użytkowania go za darmo na okres, na, y, okres subskrybowania licencji. Dobrze, proszę Państwa. Przejdźmy więc, y, już do takiej tej naszej ścisłej tematyki, y, dzisiejszego webinarium i zaczniemy sobie od modelowania bezpośredniego. Tak wygląda interfejs, y, designera. Jak widzimy, jest on tak samo jak na przykład Edgecam, również w języku polskim. To na pewno wpływa na jego intuicyjność. Czyli tak jak widzieliśmy, pierwsza tematyka modelowanie bezpośrednie. Będę chciał Państwu pokazać mniej więcej, jak wygląda w ogóle takie modelowanie w designerze od podstaw. Dobrze, przejdźmy sobie więc do zakładki bryły i zacznę sobie od wstawienia na przykład, y, prostopadłościanu. Klikam prostopadłościan, wybieram pozycję. Oczywiście tutaj mam szereg opcji, czy mogę go definiować przez trzy punkty, czy mogę go definiować parametrami, czy zaczynam od naroża, czy zaczynam definicję od środka. Ja będę tak starał się dzisiaj ogólnie pokazywać Państwu mniej więcej zasady działania tego programu. Natomiast jeśli ktoś będzie zainteresowany takim poznaniem go bardziej szczegółowo, żeby zacząć już na przykład w nim pracę, to oczywiście zapraszam na szkolenia, które będą w naszej ofercie z tego właśnie oprogramowania. Czyli tak, wybierzemy sobie pozycję prostopadłościanu, dam sobie wskaż przez trzy punkty, punkt położenia środek, klikamy sobie w środek i definiujemy go. Możemy przeskakiwać pomiędzy wymiarami tabulatorem. I tak, sto czterdzieści, tabulator na sto czterdzieści, Enter i wysokość sobie na przykład ustawmy trzydzieści, Enter. No i akceptujemy sobie prawym przyciskiem myszy. Mamy taką kosteczkę. Od razu sobie tutaj ją zaokrąglimy. Zaokrąglenia.
No i teraz mogę sobie wpisać też parametrycznie, mogę przesuwać sobie dynamicznie, bezpośrednio. Wpiszmy sobie na przykład promień pięćdziesiąt i będę sobie wybierał. Aha, tutaj oczywiście też opcję filtrowania wyboru z bryły. Niech to będzie zaznaczanie pojedynczych krawędzi. Wszystkie te zewnętrzne krawędzie, promień pięćdziesiąt. No i widzę tutaj taką, mogę sobie teraz dynamicznie przesuwać, większy, mniejszy, albo mogę po prostu wpisać parametrem. OK, akceptuję tą propozycję. Dobra. Teraz na przykład sobie edytuję te dwa promienie na nieco mniejsze i mogę to zrobić na przykład opcją przesuń. Opcja przesuń będzie jedną z częściej na pewno używanych w tym systemie kadowskim, ponieważ tak jak mówiłem, yy, rozróżnia go taka, takie modelowanie na zasadzie bezpośredniego przeciągania poszczególnych ścianek i właśnie to jest ta opcja przesuwania tych ścianek, czyli klikamy sobie przesuń i teraz możemy sobie wielokrotnie przesuwać ścianki, promienie, modyfikować i tak dalej, ale o tym też pokażę Wam na kolejnych przykładach, ponieważ jeden z kolejnych przykładów będzie typowo, będzie typowym przykładem właśnie do edycji bryły, na zasadzie właśnie takiego przesuwania, usuwania ścianek i tak dalej. Tutaj na razie się skupiamy na modelowaniu od zera. Dobrze, to sobie na przykład wybiorę tą ściankę i tą ściankę. Akceptuję. No i teraz tak, albo mogę bezpośrednio znowu sobie tutaj strzałeczką łapać, przesuwać, albo mogę po prostu wpisać odległość piętnaście i promień też będzie piętnaście milimetrów i akceptuję tą propozycję. Dobra, kolejna rzecz, jaką zrobię, to zrobię odsunięcie ścianek. Korzystam więc z opcji odsunięcie. Teraz ta opcja może mi posłużyć albo do budowania półfabrykatów dla różnych brył, ponieważ jest tu po prostu opcja offsetu od całej bryły. Jeszcze zaznaczmy. Czyli widzimy taka propozycja offsetu od całej bryły pięć milimetrów, ale mogę również wykorzystać do zbudowania ścianki. I wtedy narzucam, że cała, cały model bryłowy ma mieć narzucone z każdej strony ściankę, może też o odległości pięć milimetrów. I na przykład tą wierzchnią ścianę sobie usuniemy.
I cały czas na bieżąco widzę propozycję. Efekt końcowy, finalny, jak widzimy, jest taki. No dobrze, zamodelujmy sobie coś tutaj więcej. Na przykład dodajmy sobie tutaj takie stemple, w których zrobimy sobie otwory. I również będę tutaj wskazywał bezpośrednio z bryły przez trzy punkty. Mogę sobie tutaj na przykład opcję filtrowania zmienić, jeśli chodzi o wybór punktów. Na przykład interesuje mnie środek okręgu, żeby jako punkt charakterystyczny ściągał mi z bryły środek okręgu. I ściągamy tutaj środek okręgu, dotąd rysujemy i dotąd wyciągamy, ale tylko może nie opcja odejmij, tylko sobie robimy to opcją dodaj. Także cofnę ruch, który tutaj zrobiłem. Aha, i tak Wam teraz pokażę tylko, że nie ma tu czegoś takiego jak w ogóle drzewko konstrukcji. Nie ma tutaj drzewka konstrukcji. Tutaj mamy tylko o, złożenie, wykrywa, że jest to bryła. Mamy co najwyżej, można powiedzieć, historię. Historię po kolei, jakie tutaj tworzę i dodaję elementy. Natomiast czegoś takiego jak drzewko konstrukcji tutaj nie znajdziemy. Mogę tylko co najwyżej cofać się tą historią do poszczególnych elementów. Ok, jeszcze raz sobie dodam ten walec, tylko tym razem sobie zapamiętam, żeby kliknąć dodaj. I jeszcze raz, czyli tak tutaj na środku, dotąd i na głębokość dotąd. Sobie klikamy. Jest jedna geometria. Teraz zrobimy to samo z drugiej strony. Czyli tak samo tutaj. Taka średnica na taką głębokość. No i mamy. No i teraz na przykład e, chciałbym sobie podnieść to dno. Zrobiłem je za nisko, muszę sobie je podnieść. Także nie definiuję, nie edytuję tego w drzewka konstrukcji, którego nie ma. E, ale musimy sobie korzystać, możemy sobie skorzystać z opcji przesuń, czyli z tego bezpośredniego, z bezpośredniej modyfikacji bryły. Czyli klikamy sobie przesuń.
No i klikam na przykład, że interesuje mnie odsunięcie tej podłogi. Pojawia się taka strzałeczka i teraz zobaczcie, mogę sobie dynamicznie tutaj przesuwać, obniżać, wyciągać do góry. Mogę zastosować sobie też na przykład taką operację jak linijka, użyj wymiaru linijki i na przykład chcę bazować sobie na wymiarze tutaj, do czoła. I chcę, żeby na przykład ten wymiar to był piętnaście milimetrów, Enter. Czyli od podstawy do czoła jest piętnaście milimetrów i akceptuję to. Idziemy sobie w takim razie dalej tutaj z modelowaniem. Robię sobie taką ściankę dzielącą na środku na przykład, czyli damy sobie prostopadłościan, damy sobie wybór, wybór środek, yy, może tym razem sobie zdefiniuję i na przykład dajmy sobie długość sto osiemdziesiąt, na szerokość dajmy na to osiem, na wysokość powiedzmy piętnaście i wstawmy go tu. Pokaże nam się propozycja, oczywiście, którą możemy modyfikować. Obkręćmy to na przykład kątem czterdzieści pięć stopni. No i coś takiego właśnie mnie interesowało. Teraz sobie to zaakceptuję. Teraz tak, mamy tutaj takie końcówki wystające, które chciałbym sobie, że tak powiem, usunąć do tego modelu. I za to yy, weźmiemy się taką opcją usuń ściany. I jest to, powiem Wam, druga yy, bardzo popularna opcja zaraz obok przesuwania, którą najczęściej będziemy wykorzystywać w programie Designer. Bardzo fajnie ona działa, ponieważ możemy tutaj usuwać powierzchnię, ale od razu możemy je naprawiać, czyli zaślepiać. Jeśli byśmy na przykład teraz usunęli tylko tą powierzchnię, to tutaj zostałaby taka wyrwa, takie przerwanie w modelu. Natomiast stosując opcję usuń i napraw, my od razu poniekąd zaślepimy i naprawimy ten model, czyli zaznaczamy sobie, że chcemy pozbyć się tej części bryły, akceptujemy i jak widzimy, bardzo ładnie nam od razu tutaj model bryłowy poprawia. I tak samo z drugiej strony. Zaznaczamy sobie niechciane elementy i usuwamy.
Dobrze, to jeszcze tutaj sobie zrobimy na przykład na tym modelu jakieś otwory, czyli znowu walec, tylko że tym razem strategia, jeśli chodzi o operację boolowską, sobie odejmiemy. Możemy wskazać przez trzy punkty i tutaj by mnie interesowała, żeby był promień osiem i na przykład na jakąś tam głębokość pięć. OK, jeden otwór, pogłębienie walcowe jest. Teraz sobie jeszcze zrobię otwór taki przelotowy, czyli analogicznie znowu tak. Tutaj damy sobie jakieś cztery dwadzieścia pięć. Ale coś nam za ta średnica wyszła. Jeszcze raz. cztery dwadzieścia pięć. Teraz jest więcej. I na przelot sobie po prostu gdzieś tam dużo poniżej zaznaczę. Mamy zrobiony otwór. Spróbujmy skopiować tą cechę teraz na, na drugą stronę. Przesuń cechę. Zaznaczmy sobie ściany. OK. Punkt odniesienia. Damy sobie środek okręgu, żeby łapało odtąd dotąd. I mamy cechę skopiowaną. Tak by, proszę Państwa, pokrótce wyglądało sposób modelowania w sposób bezpośredni od podstaw jakiegoś tutaj modelu.